Niech żyje nam aktor festyn!
Piernika chaty. I czego? Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku.
Nie no, jest super w ogóle, bardzo się cieszymy, że pomimo tego, że są wakacje, pomimo tego, że ludzie wyjeżdżają, urlopują, to jednak mieszkańcy dopisali, jest tu mnóstwo osób w każdym wieku tak naprawdę, od dzieci przez dorosłych po seniorów. Jeśli ktoś się troszeczkę wstydzi, nie chce wyjść na scenę, to wtedy ma możliwość z miejsca tutaj, gdzie siedzi, zaśpiewać razem, gremialnie, po prostu wspólnie, więc to też jest super element tego karaoke.
Na, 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 da, la, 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 da, la, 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 la,
To jest bardzo ciekawe doświadczenie, bo pierwszy raz było karao- karaoke na scenie dla mnie. Występowałam już wcześniej na scenie, ale to jest bardzo fa- fajne moim zdaniem przeżycie, gdyż no, można się jakoś zabawić, a szans na karaoke teraz ostatnio jest bardzo mało.
Małgośka tańczy beat, a z jego sobie kpi, a z jego kpi.